Witam Państwa na nieruchomości, która znajduje się na osiedlu Piasta. Ma czterdzieści osiem metrów, trzy oddzielne pokoje, łazienkę, toaletę, kuchnię. Ma również balkon i piwnicę. Jest po generalnym remoncie wykonanym z dobrej i wysokiej jakości materiałów, między innymi paneli podłogowych o wysokiej klasie ścieralności A C pięć. Lokalizacja tej nieruchomości jest wyjątkowa, gdyż dzieli nas trzy minuty samochodem do centrum. Jest bardzo blisko Uniwersytet Medyczny i Wydział Ekonomii i Zarządzania, co może stanowić napływ wysokiej jakości najemców do naszego mieszkania, a przez to zakup tej nieruchomości może stanowić bardzo dobrą formę ulokowania pieniędzy i inwestycje. Zapraszam, żeby pokazać, jak wygląda mieszkanie.